W dzisiejszym odcinku wbiliśmy najwyższą dostępną rangę, czyli Imperatora Top sto w nowym sezonie Star Wars Fortnite, który zawitał do nas tydzień temu. Daj znać, jak oceniasz sezon i w której randze jesteś, bo jestem ciekawy, jakie macie o tym zdanie. Na wielkich mofach myślę, że już powinno pójść dosyć łatwo. Kontest będę miał zaraz na domku, coś czuję. Biorę broń i go dojeżdżam. Nie trafiam, dostał. Leży. Admirał. Impulsem coś na środku wylądowało. Przy kampie chwilę, on za drzewem też siedzi. I M go kasuje, dostał. Biało. Ucieka impulsem, nic nie trafiam. Puszuję go, bo on nie może mieć dużo, a też mam efekt sklepu, więc lecę. Buga idzie, white. I M raz. I M dwa. Puszuję, gleba. Teammate tamtego przyszedł. Pikuję za ścianą, osiemdziesiąt. Wjeżdżam w niego. Nice. Samochód przyjechał po kartę. siedemdziesiąt, sto, dwieście. Skoro mamy gluta, to skorzystajmy z sejfu. Ta, lecę już do ciebie, zaraz będę. Patrzę w niego, ucieka, dostał trzydzieści. Padł. Będzie tam wychodził, cyk. Co on nie dostał? Już puszuję go. Wyszedł górę, wbijam się. W boksie go mam. Dead. Jeszcze mi zdążył dać na końcu. Dar od forta dostaliśmy, duchy się pojawiły magicznie. Przykampmy chwilę na statek, niech pojadą stąd. Skoro mamy naszą maszynę, to lecimy. Na reboocie mi się wydaje, że coś było, puszuję to. Ta jest. Gryfuję go, dwadzieścia, pięćdziesiąt. Leci. Nawracam w niego, a wszyscy do mnie ładują, więc nie jest ciekawie, a H P też nie mam za dużo. Potrzebuję pomocy lekkiej, bo mnie puszują, wychodzę high. Drugi mnie kręci od boku. Dobra. Uspokójmy sytuację i przesiedźmy chwilę nad nimi. Spróbujmy ich taktycznie porobić, wychilluj tam chwilę, ja zejdę po U F O. Nawracam już do ciebie, oni w boksach siedzą, dwadzieścia, pięćdziesiąt. Wlatuję w nich na pełnej. Jeden spadł.
sto dwa metry.
Ta, spamię drugiego. trzydzieści. Idę. Nice, good job. Zawińmy w takim razie z powrotem statek, który jest dosyć obity. Dobrze, że te stacje są w grze, to przynajmniej go trochę uleczymy. Do statku ładuję. sto, sto dwadzieścia. Teraz moja kolej, żeby się na nim odegrać. Dostał, jeden leży. Wbijam się w drugiego. dwadzieścia, sto. Ucieka do samochodu. Chłop ucieka i myśli, że coś zrobi. dwadzieścia, pięćdziesiąt. Wlatuję w niego. Nie ma go. Minus taki, że zostały nam dwa życia, ale przynajmniej mamy full H P. Chodzą pod mostem, dwadzieścia. Pomagam ci, jadę za tym Lambo, dostali. Po siedemdziesiąt, kraki. Odbijam się. Nice. Baguje mnie, co jest? Wycofka na stację w strefie, bo nie powinno nikogo być. Jednak coś rebootuje. Podjeżdżam go, sto.
Gdzie on uciekł? Może w domku? Nie ma. Możemy chwilę przesiedzieć nad nimi, tylko nie sądzę, że oni wyjdą jakkolwiek. Spróbuję podejść bokiem i tu patrzeć. O, koronka błysła, to już nic. Ci to nie wiem co robią, bo siedzą w boksach na rankedach. Patrzy na nas. siedemdziesiąt, sto dostał. Plecy nam robią. trzydzieści. Próbuję jakoś za górką, żeby mi nie rozwalili go. Ta, podbijam pod niego. dwadzieścia. Rzucam go. Nie wiem, czy zdążę nawrócić, bo już mój prawie pada. dwadzieścia, leży. Z boksów się nagle otworzyli, siedemdziesiąt. A że to spadło? Ładują mi do niego z daleka. trzydzieści. Jego teammate to samo robi, dziewięćdziesiąt. Wracam zaraz, bo i tak myśliwiec mi zniszczył, to nic z tego. Mam nadzieję tylko, że oni poszli, to zaraz zrotuję bokiem. Na pociągu pięćdziesiąt. Seta. W krzak wchodzi, trzydzieści, dostaję od góry. Muszę chwilę wychillować, nie ukrywam. Mam mało H P. Weźmy soka pod uspokojenie. Ta dalej tam siedzi, spamię go też. Do strefy musimy iść, ale dosyć blisko mamy. Ładują do mnie z góry dalej. Idę już. Boksuję się. Trochę nieciekawą sytuację mamy z A P. Przykampię chwilę za kamieniem, bo jest niezniszczalny, a na plecach nie ma. Przechodzi jeden z teamu, osiemdziesiąt. Góra patrzy. Okej, rozumiem sytuację. Strefa mi się wraca, cofam trochę do moich boksów. Muszę zebrać ostatnie macy, żeby móc czymkolwiek budować. Nie ukrywam, trochę tych schaja musimy się pozbyć. Kolapsuję tego schaja, zaraz będzie leciał, spada. Znowu go zrzucam. Nice, wychodzę w takim razie do ciebie na... Musimy trochę zdropować w dół, bo nas będą kolapsować. dwadzieścia, spamię, rotuję trochę. Leci jeden na mieczu, czterdzieści. Drugi rotuje, dostał. No, nieciekawie jest w takim razie, jak padłeś.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Pikuję trochę w dół, patrzy na mnie. Padł? Schodzę w niego. Maców trochę z niego odbiłem, więc jest dobrze. I top dwa mamy. Kopię się, czterdzieści. Jak będę trzymał high, to powinienem wygrać. Buildów nam jedynie brakuje w tej grze. On ma ich dużo, jak widzę. Krak. Schodzę w niego, bo nie mam czym buildować. Dostał, on nie trafił. Dead! I tym samym mamy winka z tej gry. Wyciągamy piętnaście likwidacji, więc też nie jest najgorzej. Plus siedemnaście, chyba maksymalny procent, jaki się da wbić. Mam pewien pomysł, tylko musimy przejść na trio i użyć obecnej mety w tym sezonie, która jest. Dwa trio tam poleciały, spróbuję ich zaraz X-Wingiem złapać. Puszuję ich, tylko że oni się wszyscy w środku biją, więc nic im nie zrobię. Ludzie do nas zbytnio lubić nie będą, ale weź ten drugi statek. Ta, pikuję w dół i ci pomagam. siedemdziesiąt. Powrót robię.
Jednego nie ma. Zniszczmy dach i trochę ułatwmy sobie lądowanie. Wylecz sobie go na spokojnie, ja też wyleczę i możemy wracać. Ich trochę podjechać, lecimy już, zaraz będziemy z tobą na nich. Za samochodem strzela, widzę go, trzydzieści, pięćdziesiąt. On chyba jeszcze nie wie, że wyjechał na otwartą przestrzeń właśnie.
O nie, jesteśmy zgubieni.
Samochód pada. On leży. Wchodzę w też tego ostatniego. G G, Steam. Wszystko fajnie, pozbyliśmy się ich, tylko gdzie jest mój X-Wing? Stoi maszyna przy wodzie i ryby łowi, obróćmy go. Widzę, good job. Lecę tam do nich do góry, żeby przypadkiem nie podniósł. Biało. Oni są wszyscy na low, więc dacie radę, ja go muszę trochę wyleczyć. Ten, który mi wysadził statek, zaraz popamięta. sześćdziesiąt, sto, leci. Naprawdę, taki dobry byłeś, a teraz będziesz z drzewa uciekał? Siemano, masz dosyć spory problem, muszę ci powiedzieć. Ucieka jego teammate, dwadzieścia, pięćdziesiąt. Spamię go. Trójka mnie ogląda, ciekawe co mnie myślą, na pewno nic dobrego.
Jesteś kiepski.
Wbijam się w nich, siedemdziesiąt, za drzewem jest, statek mi niestety trochę pada. Wysiadka. Nice. Na mnie jest kolejny, puszuję go trochę. On zero pingu ma. Co jest? Dostałem w dodatku od niego. Skoro nie da się taktyką, to trzeba trochę siłą. dwadzieścia, pięćdziesiąt. Wlatuję w niego. osiemnaście. Idę już do siebie, spamię. A, to ty, sorry. Podchodzę z drugiej strony. Wysiadł. Diament. Od strefy wing leci, zniszczmy go im. Weź tego, który został, to na trzy będziemy latać. Samochodem przede mną ucieka, on jeszcze nie wie. Śpi. Za kamieniem kampi, puszuję. Spróbować możemy, ale dużo teamów jest obok siebie naraz. Do boksów się chowa, dwadzieścia, seta. Chyba czas trochę w dół schodzić, bo padam zaraz. Pusza wam robi, sześćdziesiąt. Lekkiej pomocy potrzebuję, bo mnie też gonią. Wbijam się w niego, bo spamią. Krak. Tych możemy, ta, widzę. Niszczę mu te buildy, dwadzieścia, wsiadł mi. Dał mi! Naprawdę, że ja maksa od niego dostałem? Za szybko to wszystko idzie, wyluzujmy trochę. Sfokusujmy się na niego, czterdzieści. G. Wchodzę do ciebie. Uważaj, bo ty dosyć mało H P masz. Timing sto. Leczy się w tych boksach metalowych. Drugi idzie. Edycić nie potrafię. Ten się posi, jakby nie wiem o co grał. Dostał. Ta, widzę, schodzę po ciebie. Spróbuję cię jakoś podnieść. Zaraz pod was postaram się podjechać. G-klasa. Trochę podjadę i się przesiądę, bo A P K nie mam zbyt wiele. Przerwa na ognisko dosyć wskazana będzie. Oni się biją, więc możemy ich trochę pogryfować. Dojeżdżają się nawzajem.
Krak. Dostaliśmy magiczne duszki od Forta znowu w prezencie. Jeśli przejdziemy do strefy, powinniśmy wygrać dosyć na spokojnie. Weź przykamp i nie ruszaj się. Widzisz go? Super. Podchodzą. sześćdziesiąt. Drugi też. Możecie fokusować tamtych, ale na prawej nam przechodzą. Starskin dostał sześćdziesiąt. Zielony też. Pikuję na niego. Strzała mi sprzedał. Przejdźmy bokiem, bo oni nas będą trzymać później. Wychyla na ciebie. Po hicie. Zona idą. sześćdziesiąt trzy. Drugi przechodzi. Możemy ich trochę spuszować. Schodzę na dół. Patrzę, bo przechodzi. Krak. Dropuję i zmieniam pozycję lekko. Z burzy idzie. White'y ma. Schodzi tam. Head. Nice, dobra robota. Ostatni przed nami idzie. Tak jest! Mamy wina, tym samym Imperator powinien siąść z tej gry, myślę. Mamy na to duże szanse, bo aż dwadzieścia siedem likwidacji siadło z tej gry. I tak jak myślałem, wbijamy najwyższą rangę w grze, czyli Imperatora, top sto siedemdziesiąt sześć. Wbij koniecznie na Discorda i strzel suba, żeby nie przegapić więcej filmów na tym kanale. Do następnego, cześć!